W sobotę 21 lutego w Rzeczce na Przełęczy Sokolej na stoku Górnik odbyła się już druga edycja Mistrzostw Gór Sowich w narciarstwie alpejskim. Zawody zorganizowane były wspólnie przez gminę miejską i wiejską Nowa Ruda. Rywalizowały ze sobą dzieci i młodzież ze szkół podstawowych, gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych. Nie zabrakło również kobiet i mężczyzn w kategorii Open. W sumie na starcie tym razem pojawiło się blisko 100 zawodników, a ukończyło go 69.
Bardzo się cieszymy obie, że tak dużo uczestników było dzisiaj na tych zawodach, że udało nam się tak licznych sponsorów pozyskać i mogły dzieci wygrać naprawdę bardzo cenne nagrody. Myślę, że za rok spotkamy się tutaj znowu i będziemy się cieszyć zimą.
Ja cieszę się, że udała się pogoda, warunki, mimo że śniegu już tak naokoło nie za bardzo dużo mamy, ale pani burmistrz zadbała o to, żeby <laughs> jak święty Piotr <laughs> zadbała o śnieg. Pogodę mamy piękną, słońce świeci i cieszymy się, bo takie zawody promują nasz rejon, nasze góry, nasze tereny. Zapraszamy wszystkich ponownie.
Jak się okazało, i tym razem nie zabrakło miłośników białego szaleństwa.
Trasa bardzo fajna, warunki znakomite, fajnie przygotowana. To są moje drugie zawody, takie otwarte.
Trasa mi się podobała, bo nie hamowało się za bardzo, a się szybko jechało i ja lubię dosyć takie trasy i no podobała mi się bardzo.
Warunki wspaniałe, no ale trasa niestety bardzo łatwa dla amatorów narciarstwa. Także no, są trasy dużo ładniejsze i bardziej atrakcyjne w Górach Sowich. W swojej kategorii byłem chyba najlepszy, ale w ogólnej kategorii piąte miejsce. Jestem zadowolony z tego, bo z młodszymi wygrałem, a starszy żaden mnie nie prześcignął. Mam to szczęście, że moja ośmioosobowa rodzina jeździ na nartach i tutaj wszyscy jeżdżą na nartach i tutaj też startowaliśmy i członkowie mojej rodziny są na pudle, że tak powiem.
3, 2, 1, jazda!
Gratuluję. Ja przy okazji, słuchajcie, jak już jest koniec, to chciałabym tak podziękować przede wszystkim wszystkim organizatorom. Bardzo serdecznie chciałabym podziękować sekcji narciarskiej KS Piast z panem Januszem Groniem na czele. I oczywiście właścicielom stoków narciarskich, panom Gojtką i panom Śledzią, za to, że udostępnili, że też ufundowali nam nagrody. To są karnety do końca sezonu za zajęcie pierwszego miejsca w klasyfikacji łącznej. Zapraszamy na stoki. Cieszcie się razem z nami. Za rok spotykamy się znowu. Myślę, że zdobędziemy z panią wójt równie dużo cennych nagród i wszyscy będą zadowoleni. Zapraszamy.
Tradycyjnie na zakończenie zawodów na stoku Górnik wszyscy zostali uhonorowani pamiątkowymi dyplomami oraz najlepsi otrzymali medale. Gratulujemy udanej imprezy i już teraz zapraszamy za rok.
O, jest dziadek.